To znaczy wiedzieliśmy, że czeka nas ciężki mecz, bo wiedzieliśmy, że wiadomo, pierwsza drużyna grała w sobotę, że będzie wzmocniona zawodnikami pierwszej drużyny. No tradycyjnie to jest przeciwnik no, pewnej klasy i szanujmy się, dlatego na odprawie przed meczem powiedziałem chłopakom, żeby po prostu odpowiednio mentalnie podejść do tego meczu, bo to nie będzie łatwy mecz z racji tej, że no, druga drużyna została wzmocniona zawodnikiem pierwszej drużyny. A ja oczekiwałem takiego troszeczkę przebudzenia, bo powiem szczerze, że straciliśmy troszeczkę tych punktów niepotrzebnie w wcześniejszych meczach, a chcemy po prostu nawiązać kontakt z czołówką w naszej lidze. No powiem, że drużyna zagrała ambitnie, mądrze, szczególnie ten pierwszy kwadrans pierwszej połowy, gdzie po prostu no, dwie wspaniałe kontry, no i akcje, które, tak to mówią, kibice mogli tylko przyklasnąć. A w sumie później niepotrzebna stracona bramka, która tak troszeczkę pewnego niepokoju w naszych szeregach wprowadziła. No po korektach, po przerwie powiedzieli sobie, że musimy w końcu zagrać to, co potrafimy grać, no i to przyniosło pozytywny skutek. No jestem w ogóle zadowolony z postawy zespołu, no liczę na to, że powtórzymy to w następnych meczach. Czeka nas ciężki mecz derbowy z Pogonią w sobotę. Myślę, że efekty przyjdą. No to szczerze powiedziawszy, no, po tym występie jestem zadowolony z drużyny. Założyliśmy sobie lekki pressing na przeciwnika, żeby po prostu wymusić, spowodować to, że drużyna przeciwna popełnia błędy. No i te błędy się pokazały i zostały, jak to mówią, drużyna została ukarana no, w tym momencie. Efekt końcowy był taki, jaki jest. No, mówię, że to była nasza zasłużona wygrana. Tak, no, z mojego punktu widzenia tak to wyglądało. Nie był to łatwy mecz, bo wiadomo, z takich kilku zawodników, czy Gębalski, czy Mróz, to są zawodnicy, którzy, jak wiadomo, grali na poziomie drugiej ligi, mają te swoje umiejętności. To też było widać w akcjach dwójkowych i tak dalej. No, próbowali nawiązać kontakt z nami. Walka była wyrównana, no ale z tym, że po prostu więcej atutów było po naszej stronie. No tak to powiedzmy sobie szczerze.
Myślę, że też mecz ustawiły bardzo szybko stracone dwie bramki. W ósmej minucie w zasadzie przegrywaliśmy już 2-0, próbowaliśmy gonić wynik, strzeliliśmy dość szybko tą właśnie bramkę na 2-1 i wydawało się, że kwestią czasu jest to, kiedy wyrównamy, bo mieliśmy już kilka sytuacji właśnie do przerwy. Nie udało się do przerwy, po przerwie szybko znowu dosyć straciliśmy bramkę na 3-1 i w zasadzie było po meczu. Wielu chłopaków mimo wszystko młodych, to, że były wzmocnienia z pierwszego zespołu, to wiadomo, oczywiste i na pewno ci zawodnicy dużo dawali, natomiast jest też wielu zawodników, rocznik 2002, którzy w konfrontacji z doświadczoną drużyną z Unii Nowa Sarzyna po prostu jeszcze im brakuje tego właśnie doświadczenia, też na pewno umiejętności. Czas pracuje na ich korzyść, dużo trenują, dużo pracują i myślę, że pół roku i na pewno to się odwróci, jak pojedziemy pewnie do Sarzyny tymi chłopakami, to myślę, że zdecydowanie lepiej to będzie wyglądało.
Te bramki traciliśmy w taki, można powiedzieć, kuriozalny sposób, po takich bardzo prostych błędach, stratach przed polem karnym naszym albo w środku pola, gdzie dochodziły szybkie kontry, wychodziły, no i nam strzelali. To jest brak koncentracji, czy to ta młodość?
Dokładnie, brak myślę, że doświadczenia. Było właśnie kilka takich piłek, zagrań, gdzie to po prostu trzeba było tą piłkę wybić w przód, kopnąć, że tak powiem, za obrońców i byłaby pewnie sytuacja dla nas, natomiast my chcieliśmy po piłkarsku ładnie, na metrze, na dwóch i właśnie takie stykowe piłki przegrywaliśmy, z tego szły akcje Unii i strzelali bramki.
Mhm.
Po takim meczu przegrywając 5-1 u siebie, no to myślę, że trzeba wszystko poprawić od kwestii mentalnej, podejścia, jak no, typowo gry właśnie, tego doświadczenia. Myślę, że w wielu sytuacjach właśnie chłopakom brakowało tego doświadczenia i tutaj uważam, że to był klucz do tej porażki.
A w następnym meczu jak myślicie podejść? Coś, co będziecie chcieli zmienić?
Na pewno będziemy chcieli wygrać i na pewno myślę, że chłopcy też do tego podejdą z większą koncentracją i taką właśnie jeszcze większą wolą walki. Po takiej porażce to na pewno są to chłopcy ambitni wszyscy i na pewno będą chcieli pokazać, że potrafią grać w piłkę, a potrafią grać w piłkę i na pewno to pokażą.